Przechodząc przez las, możesz dojść do plaży. Wtedy z mroku wychodzisz do jasności, a z chłodu na ciepłe słońce. Dobrze zanurzyć się w las, by doświadczyć siebie, i dobrze wyjść na otwartą przestrzeń, by doświadczyć świata. Patrz przed siebie. Pięknie tam. A przed nami październikowe warsztaty dla podróży do zmiany i dla zatrzymania do regeneracji. Zapraszam Cię. Do zobaczenia.